Wychodzimy i udajemy się jeszcze raz do Jeremiego. Tak? Nie, nie Jeremiego.
Nie, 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 tak, Jeremy.
Tak, dobrze. Chodźmy może do Jeremiego, może ma jakiś jeszcze jeden samochód albo motor niepotrzebny.
Ale nie.
Będzie nam łatwiej o wiele.
Zapytajmy się może lepiej go nie o sprzęt, tylko o informacje. Może po prostu wiedzieć coś o tych, o tym gangu więcej, na przykład gdzie, jak wygląda ich kry...
I wtedy rzekł Pan, zniszczcie gniazdo szerszeni. Lecz pytam Pana, gdzie gniazdo szerszeni się mieści? I wtedy nie było odpowiedzi, albowiem nikt nie znał miejsca.
To... Jezu, ja... Jezu.
Nie wiem, do czego to było, ale może okej, może Bóg zostać jednego waży.
Zaiste powiadam wam, zaiste powiadam wam, synowie, jeżeli chcecie wyplemić zarazę zła i gniewu, wyplemcie ją czym prędzej, lecz wpierw zorientujcie się, gdzież podążają ścieżki zła.
Kurde.
Dobrze, nie musisz powtarzać.
Przed chwilą to powiedzia... Przed chwilą to powiedziałem. Idziemy do Oldmana i się go pytamy co, gdzie i jak. Po co mówisz, że mamy to zrobić? Co? Odwracam się...
Albowiem niewiedza bez wiedzy jest nieograniczona, gdy nikt nie wie, kogo zapytać i głos, który mówi na pustyni na głos, musi powiedzieć na głos to, co nie zostało pomyślane.
Odwracam się od niego i podążam w, w stronę domu Oldmana.
Zajęło ci to całe dziesięć kroków. Gratulacje. Quest complete.
<laughs> Będzie exp.
Będzie eks, dobrze.
Tak, dostajesz dwa punkty expa za to, że zapytałeś.
<laughs> Jej, dzięki.
Nie. <laughs> Dobra.
Zapisz to sobie.
Dobra, idę, wchodzę znowu, pukam do tego Oldmana.
No, pukasz, on ci otwiera je.
Słuchaj, Oldman, dobra.
No, no ja już, mów, ja już mówiłem, że mi brykę zawinęli.
Tak, z, tak, to wiem, zawinęli ci brykę i my ci tą brykę dostarczymy. Słuchaj, my ci tą brykę dostarczymy bez ani jednej ryski. Ale musisz nam coś powiedzieć. Słuchaj, stary, bo jest taki mały zgrzycik. Czy ty coś wiesz może o tych banierach, gdzie oni mieszkają? Jak, jak mieszkają?
Może wyjdziemy do środka, może jakąś... Poczęstujesz nas czymś.
Ja na niego patrzę takim wzrokiem, are you fucking kidding me? I wracam do rozmowy Oldmana.
A, a on na tego Azjatę tak łypie i mówi: jak się lić chcecie, to do Jeffreya.
Nie, ja mam swoje jedzenie, ale chciałbym zjeść w jakichś godnych warunkach.
Ja znowu spoglądam na Azjatę wzrokiem are you fucking kidding me? I wracam.
U Jeffreya są stoliki.
I patrzę właśnie na Oldmana. Słuchaj, Oldman, dobra. Nie gadamy o...
Dobrze, dobrze, spokojnie, żartowałem.
Nie gadamy.
Wiem, że Japończycy może nie mają zbyt większego, dużego poczucia humoru.
Sztur... Szturcham cię, żebyś się przymknął. Yy...
Zrozumiałem intencję.
Yy, mów... Zwracam się w stronę Oldmana. Yy... Słuchaj.
Załatwimy ci twój samochód, który ci zawinęli. To damy może jeszcze, jak coś się fajnego napatoczy, to ci może też coś rzucimy, tylko czy ty coś może wiesz o tych bandziorach dokładnie, czyli czy oni może, jak, gdzie, gdzie dokładnie jak wygląda ich ta rudera, czy ktoś ci może mówi, bo wiem, że ty dużo przesiadujesz w domu, tak jak mówiłeś, czy coś może wiesz o nich?
Bo oni te sirty sprzedają, nie?
Tak, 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 tak.
No i ja se dumam tak. Jak mi zawinęli brychę, to gdzie z nią pojechali, nie?
No.
A powiedz mi panie ta. Skąd oni mają tyle ciuchów?
Może szyją, tak jak u nas.
Czyli muszę mieć jakąś fabrykę. Muszę mieć jakiś większy budynek. Dobrze, dobrze, dobrze. Nieważne. Słuchaj, Oldman. Ej, czy masz...
Może oni z tej pleksji robią ubrania.
Turcham cię znowu, żebyś się przymknął.
Nitki nylonowe albo coś w tym guście.
Turcham cię znowu, żebyś się przymknął.
Jakieś polimery.
Kurde, Azjata się zabiera do produkcji.
<laughs>
<laughs> Padłem.
<laughs> Małe chińskie rolczki.
Dobra.
Dobra, nieważne. Wracam do rozmowy z Oldmanem. Słuchaj, Oldman. Może masz jakiś sprzęcik, który by nam pozwolił jakoś szybciej i w łatwy sposób się rozprawić z tymi bandziorami, czy niekoniecznie, bo wiem, że nad czymś pracujesz.
Nie, nie ma.
Na pewno nie ma. Mogę zdać test perswazji, żeby go jakoś przekonać, żeby nam coś powiedział dokładnie o sprzęcie?
Możesz spróbować tak rzuć.
dziesięć dwadzieścia jeden. Super, nie zdałem. Dobrze mówię?
No to dwadzieścia po prostu zniszczyła wszystko. On tak na ciebie patrzy i...
A jedynka?
Nie, ale dwa... Coś...
dwadzieścia negu-, neguje wszystko tak naprawdę.
No.
No ale to brzydko.
Dupa, no. Ym. <laughs> No dobra, słuchaj. E, potrzebujesz do jakiegoś terminu?
Dobra, to ja też chcę spróbować.
No dobra. Dawaj, Azjato.
piętnaście, siedemnaście, jeden. Zdałem test?
No nie, nie, sorry.
Ale jedynka to jest krytyczne powodzenie.
Ale piętnaście siedemnaście, no jedynka co, jedyne co robi, to ci obniża y, trudność testu, tak?
Poziom.
No. A Majki?
Dobra.
Majki, może ty?
A ja coś robię.
A.
Zażywam białko zawarte w syntetorze.
To?
Smacznego.
Dobrze.
Dziękuję.
Dobra, nieważne. No to... E, dobra, Oldman, słuchaj. Rozumiem, że nie musimy się specjalnie spieszyć z tą, z tą bryką, którą ci zawinęli. Tak, czy jednak trzeba się pośpieszyć?
No nie no. No,
No co?
no, no nie, no, czas ja mam. Tylko brykę mi zajęli, a ja się tak zastanawiam, czy, czy wy macie coś lepszego do roboty, bo jak nie macie, to co tak siedzicie i pierdzicie w stołki, no. No to możecie się wziąć i pójść, no.
No właśnie. No to ci pójdziemy, masz mieć.
Ja mam nazwisko Pierdzi Stołek, tak?
Ale słuchaj.
Ktoś mnie wołał?
Nie.
Aha.
Ale słuchaj, dobra. Yy, Oldman, słuchaj, no to jak wyświadczymy ci tą przysługę, ale wiesz, no przydałoby się coś, jak ci wyświadczymy tą przysługę, jakiś drobny gest podziękowania. Co ty na taki układ? Przysługa w zamian za coś.
No tak, no bo to jest przysługa, którą mi wisi Jeffrey.
Ale ja to nie robię dla Jeffrey'ego, ja to robię te...
My nie robimy tego dla Jeffrey'a, tylko chcemy tobie pomóc, bo potrzebujemy paru...
Ja teraz
O, też byśmy potrzebowali pewnej przysługi.
chcę zdać na blef w tym momencie. Rozumiem, że dobrze robię, nie? Zdając na blef, czy nie muszę tego okłamać, że...
A co chcesz zrobić?
Yy,
Że robimy to takie jakby bezinteresownie.
że nie robimy to dla Jeffrey'a. Jeffrey'a. Że to robimy tylko dla niego.
No dobra, ale w tym momencie traktujesz gościa jak absolutnego idiotę, albowiem przy pierwszym spotkaniu waszym ewidentnie powiedziałeś mu, że jest taka sprawa, że ten gościu tam w barze powiedział, że ty masz sprawę i jak ty tą sprawę ten, to wtedy on nam da chłodnicę.
Czyli to będzie bardzo trudny?
Więc nie, to będzie, o kurwa, jest niemożliwe.
Cholernie. Tak, po co ja mu to powiedziałem? Mogłem jednak... No dobra, nieważne. Ale no...
Jakaś konsekwencja, nie wszystko rozwiążesz kostkami, tak?
Konsekwencje.
Niektóre rzeczy są tak wybitnie głupie, że się nie da.
Tak, wiem. No wiem. No, bity, wiesz, lata gry w bitewniaka robią jednak swoje, nie? Dobra, nieważne. Dobra, Jeffrey. Przyprowadzimy cię tego twojego złoma. I tak go czochram po tej jego głowie i, od... i wiesz.
On jest...
Mówię, mówię mu cześć i odchodzę. Zawsze chciałem Einsteina poczochrać po głowie.
<laughs>
Czekaj, sprawdzę, czy on ma przy sobie broń.
Kurde, zaraz mnie odstrzeliłem. <laughs>
<laughs>
To było głupie, sorry, musiałem coś zrobić.
Tak, ma przy sobie broń.
Tak, wiem, i mi ją teraz przytyka do głowy.
O kurde, ej, ale ma dwadzieścia, no to jak? To jest krytyczne niepowodzenie, mówiłeś.
Ale ma jedynkę i trójkę, to są dość dobre, więc...
Tak, przytyka mi broń do głowy.
No.
Nie, wciska ci lufę między żebra i to jest taki stary przedwojenny luger.
No, Jeffy, no spokojnie, Jeremy, sorry, no spokojnie, no, friend to friend.
No, chcemy ci człowieku załatwić brykę, a ty nas chcesz załatwić? Pomyśl.
Przyjaciel to przyjaciel, stary.
Nie dotyka się włosów.
Dobra, ja się już obudziłem. Jestem.
Dobrze. No sorry, no. Przyjaciel to przyjaciel, nie. Rozumiemy się, nie. Wiesz, tam...
Czyli ktoś chce zabić borówę, tak?
Tak, czekaj. Nie, na razie nie zastraszę. Ale no wiesz, no. Blues to blues.
Więc pakuje się i idzie z powrotem do swojego, e, swojego e, mieszkania. I zatrzaskuje ze sobą.
Ja tak wiesz, ocieram czoło z potu, wiesz, taki już zesrany cały kisiel w majtach.
A ja takie X, a ja takie X D na mordzie. No i wychodzę z tego familoka.
To jest kamienica.
Familok, jeśli jest z czerwonej cegły i jest stary, to jest familok.
Jeden pies! Dobra, nieważne co to jest, ważne, że musimy dopaść gangerów, żeby zdobyć autko Jeffreya.
Kamienicy, dobra, wychodzę z kamienicy.
No.
Dobra, to wychodzimy i udajemy się. A spytałeś się Jeffreya, czy ma transport?
Tak, yy, znaczy się no...
E, Jeremiego, przepraszam, Jeremiego.
Nie.
Oldmana.
Nie ma. Tylko ten samochód, który mu zawinęli.
No to łajza. No.
Dobra.
Bardzo dziwnie mówi.
No, psycho...
Myślę, że tego nie słyszy.
Psychopata.
Ej, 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 bo on może stać za drzwiami. Tak, wiesz, mówię po cichu, żeby nikt tego nie usłyszał, nie?
Ale jesteśmy... Ale jest, jesteśmy na zewnątrz przecież, nie wyszliśmy z tego... Z tej kamienicy, nie.
Aha, okej.
Dobra.
Ale wiesz, ściany mają uszy.
Ściany mają uszy, on jest stary, dobra, nieważne. Słuchaj, zrobimy mu, wyświadczymy mu tą przysługę. No to może pójdźmy gdzieś tam i pokazuję kierunek, w który, gdzie prowadzi droga, jak gdyby, nie? Czyli mniej więcej, bo my, powiedz Rudy, czy my mniej więcej wiemy, gdzie ci gangerzy mają bazę?
No nie, nie wiecie.
Nie wiecie.
Bo postanowiłeś czochrać jedynego gościa, który mógłby wam ewentualnie powiedzieć.
No.
Dobra, wracamy z powrotem do Jeremiego, mister Jeremiego i pytamy się, gdzie
Co robić?
Stwierdził, że takiego starszego człowieczka weźmie, chwyci za głowę i zacznie go czochrać po włosach.
są ci cholerni gangerzy, bo...
Znaczy, wiesz, takie,
Ja pierdolę.
Tak wiem, debil.
takie, nie, wiesz, to było takie położenie mu głowy i takie pocieszne.
Pocieszne.
Nie takie złośliwe, tylko takie pocieszne. Nie? Nie takie ten, żeby mu zrobić na złość.
A mogę mu wpakować kolbę między żebra? Tak wiesz, zdrowo?
Możesz.
Czy za, nie za bardzo?
Nie rób, ale nie rób tego.
On cię zabije. Ale dobra, zrób to, zrób to.
Ale będziesz wtedy miał żebra złamane.
Rzućcie sobie w takim razie na zręczność obaj.
Nie no, żartuję, nie chcę.
Ale ja nie, ale nie, nie robimy tego.
Ja cały czas czekam. My jesteśmy w barze, tak?
Nie. Przed kamienicą.
Nie?
Jeszcze.
Aha, no to ja tam troszkę z boczku jestem.
Dobra, to wracamy z powrotem do baru i pytamy się, gdzie są ci gangerzy.
Ja, ja,
To już tak bez ceregieli.
ja, ja, ja zostaję, wkładam łapy do kieszeni, zapalam cygar, cygarko. Wyróbcie co chcecie, ja teraz czekam, gdzie jest baza gangerów, rozwalam wszystkich, spadam stąd.
Ty, nie bądź taki do przodu, bo ci tyłu zabraknie.
No i facet, facet, tak, mówi wam, że no generalnie to oni przyjeżdżają z zachodu.
I...
I pewnie tam mają, bo tam jak są dwie autostrady równolegle koło siebie, tak? To wy przyjechaliście tą jedną, a oni grasują na tej drugiej. Jak mają jakieś łupy, to je przywożą.
Hej, to posłuchaj, no to jest jednak pewnie kawałek drogi, więc przydałaby się nam jednak ta chłodnica, no człowieku. Bądź litościwy.
Tyle razy oblaliście rzuty na perswazję, że naprawdę nie będę wracał do tego tematu, tak?
Nie, to nie przejdzie, to nie przejdzie.
Kończ.
Za, za dużo, za dużo to, za dużo próbowaliśmy.
Mm, dobra.
Bo oberwiesz za, z jakiegoś obrzyna między żebra.
Nie, nie.
Uuu.
Podziękuję sobie. Dobra, to postaramy się tam zrobić coś. A nie wiesz może ilu ich tam jest, ilu tu przyjeżdża?
No to różnie bywa. Czasami dwudziestu, czasami pięciu.
Oj, to... A moglibyśmy się gdzieś przyczaić i e, na przykład e, zabić tych ludzi, e, jak przyjadą do tej wioski. Co ile oni tu mniej więcej przyjeżdżają?
Ale jak przyjadą, no to no różnie. Raz na tydzień, a raz na miesiąc czasami, czasami codziennie przyjeżdżają.
A ostatni raz kiedy byli?
No kilka dni temu, dwa, trzy dni temu.
No to ten już tu siedzi przecież te dwa trzy dni.
Nie, on tu siedzi yy, jeden dzień.
Nie, ja tu siedzę nie cały dzień. No.
Aha, okej.
Bo ja powiedziałem, że tu troszeczkę siedzę, ale nie, że to pracuję tu.
Aha, okej. To wiecie co, chłopaki? Może się przyczaimy gdzieś przy bramie. Po prostu jak oni tu przyjadą, jak będzie mniejsza grupa, to ich załatwimy. Jak będzie większa, to na szybkości pojedziemy tam, póki ich tam nie ma. To będzie chyba najbardziej rozsądne rozwiązanie.
Słuchaj, kani... nie, nie kanibal, fuck, jak on miał.
KanuBan.
O właśnie, dobra, muszę sobie jeszcze przypomnieć. KanuBan.
Napisz sobie na kartce.
Dobra, słuchaj KanuBan, zrobimy tak. Wy uży, użyjecie, nie wiem, jakichś starych dech i się tutaj zamaskujecie jako gruz. I będziecie tu siedzieli i patrzycie. E, ty z Majkiem. Ja sobie tutaj pójdę drogą w stronę, w stronę ich bazy.
Mhm.
Eee.
Hej, ja mam jeden akumulator. Może spytamy się barmana, może ja mam jakieś akumulatorki, to ja mam krótkofalówkę. I Mike też, to jedną dalibyśmy tobie, a jedną zostawilibyśmy sobie i byśmy mogli mieć, porozumiewać się między sobą.
Są one ładowane czy nie?
Nie ma baterii w nich. Nie ma akumulatorów.
Tak. No dobrze, no to...
Ale ja mam akumulator w plecaku, więc mogę normalnie odpalić, więc luźno.
Dobrze, ale ja potrzebuję coś małego i przenośnego.
Tak wiem.
Hmm. No to dobra.
No to spytaj się barmana szybko, póki, yy, czy ma akumulatora albo baterię.
To ja... To ja, ale... No to ja spokojnym krokiem schodzę do tego jeszcze raz do sklepiku.
Nie, my tam cały czas stoimy przecież przy ławce.
Aha, to myślałem, że wchodzimy, to przepraszam. Znowu z, z błąd wyobraźni. No to podchodzę do baru i się pytam. Yy, Jeffrey, słuchaj, yy, masz coś małego przenośnego źródła energii, akumulatorki.
Masz?
Sprawdza.
No, dwunastowoltowe prawdopodobnie nam potrzebne.
Nie wybrzydzaj.
Ma.
Masz. Yy, bo ja bym potrzebował takie sprawne do walkie-talkie.
Dobra.
Ile byś mniej więcej za to chciał?
Jakie walkie-talkie? To są porządne wojskowe krótkofalówki.
No, do tego kawałka złomu potrzebowałbym. No, taki wiesz, stary rzech, taki ledwo co się trzyma. Więc wiesz, tak, no znamy się już trochę, trochę siedzę już w tym barze. No to co? Dał?
Panie, wczoraj cię jeszcze nie widziałem, kto ty jesteś.
No do, no ale Jeffrey. Ile byś chciał za te akumulatorki?
Sprawdźmy.
Akumulator jeden dwadzieścia chyba kosztował. Z tego co mi się zdaje.
No, on by to wam odpalił za, powiedzmy, pięć pocisków.
No po co, po co nam jest w ogóle latarka?
I ile?
Pięć pocisków.
Kurde, czekaj, to ja już mu dałem...
Trzy.
Ja już mu siedem dałem.
No ja, ja już mu dałem cztery. Dobra, to ja zapłacę.
Y, Majki, ty masz inne...
I płacisz te pięć, tak?
Ty masz może ten... Dużo ammo.
Ja mam trzydzieści parę.
Ile dokładnie, Majku?
Eee, już patrzę.
No to weź rzuć trzema...
Znaczy ja nie mogę popatrzeć, bo mi się to nie zapisało. Przykro mi. Jeśli gdzieś tam...
trzydzieści pięć miałeś.
Aha. Okej, no to ile mam rzucić amunicji?
Pięć.
Cztery.
Piąteczka.
Ile?
A pięć, sorry, pięć.
Pięć.
Gości to dużo.
No właśnie.
Ale za co? Powiedz za co.
Z akumulatory do tego, do walkie-talkie, do
Za akumulatory.
Przecież my mamy jeden.
krótkofalówki.
Ale mamy akumulator z samochodu.
Samochodowy.
Ciężki, ołowiowy. A ja potrzebuję coś...
Ja go mogę nosić.
Ale ja idę sam.
Ale on potrzebuje radiostację, a nie...
A jest?
On potrzebuje krótkofalówkę, a nie całą radiostację.
A macie ile krótkofalówek?
Dwie.
E, trzy.
Mam rozumieć, że Boruwa to taki bardziej kurdupel.
Ja, Jakubek i Majki.
Tak, ja jestem, jestem cwaniaczkiem.
Dobra. No to ja ci odpalę. Nie znam cię, chłopie, więc ci odpalę cztery.
Ale ja nie widzę na karcie postaci Borówy e, krótkofalówki, ani... E,
Ale dadzą mi, dadzą mi, że pożycza mi Majku. Na tej zasadzie.
no ale jeżeli macie tylko jedną krótkofalówkę, to se
Ja ci pożyczam, gdzie to napisane jest.
Nie mamy...
możecie ją...
Nie mamy jednej krótkofalówki.
Macie jedną krótkofalówkę.
Ale przecież mówiłeś, że dostajemy każdy oprócz Borówy dostaje krótkofalówkę. Ja, Jakubek i Majki.
No ja sobie kupiłem.
No dobra, no to w takim razie ty i Majki macie, tak?
No i ten.
No to ja biorę...
No dobra, niech, niech będzie.
Ja biorę jedno i ja, ja pożyczam jedno oni.
Zapisz, że, że każdy prócz Borówy ma krótkofalówkę.
To zapisuję sobie... E...
Poliwus na tej kartce, nie?
Tak.
Dobra, to co zapisać? Te dwa akumulatorki.
No, y, to Majku, ile mi po, ile byś odpalił za te akumulatorki? Weź się złożymy, ja dam.
No dobra. Ile? No to oni mogą się wszyscy złożyć?
Ja, ja daję...
No Jakubek nie może, bo on nie jest uczestnikiem gry, więc lipa.
No.
To ja, ja daję dwa, a wy dajcie... Nie, ja daję trzy, a wy dajcie po jednym, dobra?
Nie, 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 nie. Jest nas trzech, tak?
Tak.
Tak.
On chce pięć, tak?
Tak. Ja pocz-, ja chcę tego, ja najbardziej tego potrzebuję, to ja zapłacę trzy, nie?
Hmm. A ile ty masz amunicji?
Wiesz co?
Nie, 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 poczekaj.
Ja mam...
Ile masz?
Ja mam y, trzydzieści siedem sześćdziesiątek dwójek.
W tej chwili. E, to ty masz więcej, okej. Ode mnie. No to już chciałem być honorowy. Ale jeśli masz więcej, to po co? No dobra, no to ja ci daję ten jeden pocisk.
To wydajcie po je-,
Jakie trzydzieści siedem?
Jakie czyli? No właśnie.
Ja mam trzydzieści, powiedziałem, trzydzieści siedem sześćdziesiątek dwójek.
Aha.
trzydzieści jeden pocisków masz.
trzydzieści jeden plus pięć w magazynku.
trzydzieści jeden. Sorry. To czy, czyli płacę mu te pięć pocisków, tak?